Moi drodzy, zdebilnienie w narodzie niestety postępuje i to postępuje za bardzo według mojej opinii. O czym mówię? A właśnie o tym, o takiej maluteńkiej karteczce, którą zaczęli drukować, laminować kuce, antyszczepy, brauniści i całe to środowisko, które było zgromadzone na tym marszu Stop Pandemii. Pokażemy sobie tą karteczkę i omówimy, co tu są za pierdoły, ok? Na początku to chciałbym powiedzieć, że ta karteczka wygląda, przynajmniej sprawia wrażenie jako coś urzędowego, wobec tego starsi ludzie się na to nabierają i twierdzą, że to jest jakieś zezwolenie, jakieś umożliwienie. Pytają tych ludzi, a ci ludzie zamiast powiedzieć, że to jest jakiś happening, żeby powiedzieć, że to jest jakieś, nie wiem, akcja informacyjna czy coś takiego, oni wprost bezczelnie kłamią, że to jest właśnie zezwolenie uprawniające, żebyś nie nosił maseczki. Dzisiaj moja 80-letnia ciotka przyniosła mi coś takiego i powiedziała, że proszę bardzo, lepszy komentatorku, patrz, teraz dają takie karteczki i ja teraz wróciłam radosna do domu bez maseczki, bo ja już nie muszę nosić. Dopiero jak cioci wyjaśniłem, kto to nosi, jakie rzeczy reprezentuje, że między innymi to są antyszczepionkowcy, goście, którzy negują szczepionki, takie różne rzeczy, to się przeraziła, myła 10 razy ręce, a to wyrzuciła, spaliła w ogóle nawet najpierw. I pod tym względem właśnie, moi drodzy, to jest wredne, ponieważ rozdają to ludzie, którzy nie mają plakietek partyjnych, nie mają jakichkolwiek rzeczy związanych, że reprezentują jakiś konkretny obóz polityczny. Nie, to są po prostu ludzie po cywilnemu, w miarę schludnie ubrani, którzy wciskają ci takie rzeczy, nie nosząc maseczki, nie nosząc rękawiczek, nie nosząc niczego. Pytanie, co oni sami roznoszą. Ale dobra, dość wkurwiania się na debilizm związany z gośćmi, którzy to dystrybuują, chociaż szczerze powiem wam, taki mój mały apel, że jeśli widzicie takiego gościa, który coś takiego rozdaje, obojętnie czy to jest jakieś centrum handlowe, czy to jest jakiś pasaż, czy to jest... Wezwijcie ochronę, dajcie znać, że to jest gościu, który najprawdopodobniej jest oszołomem według was, że według was nie nosi maseczki, jest niebezpieczny, bo rozdaje dalej swoje wirusy. I patrzcie na reakcję, zobaczcie, co ochrona zrobi, co policja zrobi, czy ktokolwiek inny. Ponieważ według mnie, nie jestem oczywiście pewien, jak nie jestem pewien, to wam mówię, takie coś, takie drukowanie takich zezwoleń mogłoby podchodzić pod fałszowanie dokumentów państwowych. A za to już szurku jeden z drugim to srogie bagiety są. Dobra, to teraz omówimy wysrywy, które są na tej kartelusi, dobra? Jeśli chcecie, to możecie podać ten materiał dalej, na przykład szurom, którzy załapią ból dupy, że o, bo kartelusia to jest bardzo ważna rzecz, bo tam są ważne rzeczy, Proszę bardzo, podajcie im ten materiał, niech sobie posłuchają, co za pierdoły napisali. Co my tam mamy? Okaziciel tej karty nie podlega obowiązkowi noszenia maski. Jaka podstawa prawna? A, konstytucja. Poczekajcie chwilę. Och, jaka zakurzona. No w sumie od czasu dojścia PiSu do władzy to nie za bardzo używana. Odwołują się do artykułu 2. Artykuł 2. Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. Jak to się ma do nienoszenia maski? No chuja się ma! Jedziemy dalej. Artykuł 7. Organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Jak to się ma do noszenia maski? Chuja się ma! Dalej mamy sraczkę, artykuł 30, 31, 32, więc pozwólcie, że przeczytamy sobie je wszystkie razem. 30. Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Jedziemy dalej, artykuł 31. Pierwszy. Wolność człowieka podlega ochronie prawnej. Dwójka. Każdy, kto jest zobowiązany szanować wolność i prawa innych. Nikogo nie wolno zmuszać do czynienia tego, czego prawo mu nie nakazuje. Ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw mogą być ustanawiane tylko i wyłącznie wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie dla jego bezpieczeństwa lub porządku publicznego, bądź dla ochrony środowiska, zdrowia i moralności publicznej, albo wolności i praw innych osób. Ograniczenia te nie mogą naruszać istoty wolności praw. Artykuł 32. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym bądź gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Jak to się ma do noszenia maski? Ma się i to bardzo, tylko że szury sobie walą samobuja, ponieważ konstytucja jasno wskazuje, że jeśli jest sobie ktoś i ktoś ma w dupie prawa innych, to powinien być sprowadzony natychmiast do pionu, ponieważ nadrzędnym celem jest ochrona zdrowia, czyli innymi słowy konstytucja mówi: załóż tę maskę na ryj, debilu. Ponieważ chronisz zdrowie innych. Każdy ma cię w dupie. Jak chcesz, to możesz sobie zdychać. Masz wolność do leżenia pod płotem i zdychania sobie na <laughs> wirus. Ale Jeśli jest sobie ktoś, kto nie życzy sobie na przykład zdychać pod płotem, to musisz założyć tą maskę na ryj, ponieważ jego wolność jest najważniejsza, a nie twoja, ponieważ ty swoją byś ingerował w niego. Jaśniej się już nie da. Artykuł 37. Kto znajduje się pod władzą Rzeczpospolitej Polskiej, korzysta z wolności i praw zapewnionych w Konstytucji. Wyjątki od tej zasady odnoszące się do cudzoziemców określa ustawa. Czyli co? Czyli następny samobój polegający na tym, że musisz przestrzegać prawa, szurze, więc załóż tę maskę, ponieważ to jest twój zasrany obowiązek prawny. Dalej znów mamy sraczkę od 38 do 41, więc na bieżąco sobie ją będziemy omawiać. Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Tak, prawną ochronę życia, czyli prawnie chroni mnie państwo przed debilem, który maski nie nosi i prawnie reguluje, żeby ją kurwa założył. Artykuł 39. Nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym, bez dobrowolnie wyrażonej zgody. I teraz zapewne zapytacie, ej lepszy, ale skąd tutaj coś takiego? Dlaczego to się znalazło? Czy oni nawpierdalali pierwszych lepszych artykułów, które oni sobie wymyślili? Tak, w sumie tak, ale głównie to się znalazło dlatego, ponieważ oni w swoim urojeniu twierdzą, że ta cała pandemia to jest po prostu eksperyment. Eksperyment medyczny, eksperyment społeczny, że to jest wszystko wymyślone i rozumiecie, i oni to negują. Tak, mamy do czynienia aż z takim odlotem. Artykuł 40. Nikt nie może być poddany torturom ani okrutnemu, nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu i karaniu. Zakazuje się stosowania kar cielesnych. I dlaczego myślicie, że to tu się znalazło? Dlatego, ponieważ za nienoszenie maski jest mandat w wysokości 30 tysięcy polskich nowych złotych. I oczywiście dla szura istnienie mandatu jest już straszne, jest już dobijające. Nie wierzycie? Poszukajcie sobie między innymi przeogromnego bólu dupy konfederatów, kiedy parkingowa opłata, to znaczy opłata za parking bez zezwolenia, bez opłaty, czyli de facto mandat, został w Warszawie podwyższony. Zobaczycie sobie ten wielki, przeogromny ból dupy. Horror, ale jak to za łamanie prawa ja mam płacić? To jest ten magiczny świat szuri, gdzie jak ty łamiesz wolność szura, na przykład każąc mu coś, na przykład żeby nosił maskę, nie zarażając innych ludzi potencjalnie, to on jest niszczony, on jest molestowany, jego wolność jest miażdżona. Ale jak on robi co chce, może nawet łamać prawo, nie, to już jest wszystko spoko, bo jego wolność. Co tam dalej mamy? Artykuł 41. Każdemu zapewnia się nietykalność osobistą i wolność osobistą.
Pozbawienie lub ograniczenie wolności może nastąpić tylko na zasadach i w trybie określonym w ustawie. Każdy pozbawiony wolności na podstawie wyroku sądowego ma prawo odwołania się do sądu celem niezwłocznego ustalenia legalności tego pozbawienia. O pozbawieniu wolności powiadamia się niezwłocznie rodzinę lub osobę wskazaną przez pozbawionego wolności. Każdy zatrzymany winien być niezwłocznie i w sposób zrozumiały dla niego poinformowany o przyczynach zatrzymania. Powinien on w ciągu 48 godzin od chwili zatrzymania przekazany być do dyspozycji sądu. Zatrzymanego należy zwolnić, jeśli w ciągu 24 godzin od przekazania dyspozycji sądu nie zostanie mu doręczone postanowienie sądu o tymczasowym aresztowaniu wraz z przedstawionymi zarzutami. Czwarte. Każdy pozbawiony wolności powinien być traktowany w sposób humanitarny. Piąte. Każdy bezprawnie pozbawiony wolności ma prawo do odszkodowania. Jak to się ma do noszenia maski? Nijak. Dla normalnego człowieka. Dla szura on jest niszczony, on jest miażdżony przez państwo, on jest dojechany. Wobec tego w jego wizji noszenie maski to jest brutalne pozbawienie wolności i tortura. Jesteśmy w połowie podstawy prawnej samej konstytucji. Samej konstytucji, bo tam jeszcze są inne wysrywy. Jak na razie mamy robienie z siebie ofiary i potwierdzenie tezy, że ludzie noszący maski uregulowane prawnie są jak najbardziej na miejscu. Znów mamy sraczkę od 51 do 53, wobec tego to przeczytamy sobie wszystko po kolei też razem. Artykuł 51. Nikt nie może być zobowiązany inaczej niż na podstawie ustawy do zobowiązania informacji dotyczących jego osoby. Dwójka. Władze publiczne nie mogą pozyskiwać lub gromadzić i udostępniać innych informacji o obywatelach niż niezbędne w demokratycznym państwie prawnym. Trójka. Każdy ma prawo do dostępu do dotyczących go urzędowych dokumentów i zbiorów danych. Ograniczenie tego prawa określa ustawa. Czwarte. Każdy ma prawo do żądania sprostowania oraz usunięcia informacji nieprawdziwych, niepełnych lub zebranych w sposób sprzeczny z ustawą. Piąty. Zasady i tryby gromadzenia oraz udostępniania informacji określa ustawa. Jak to się ma do noszenia masek? Chuja się ma do noszenia masek. Następny wysryw, który został dodany tylko żeby ładnie pasowało. Artykuł 51. Pierwszy. Każdemu zapewnia się wolność poruszania się po terytorium Rzeczpospolitej Polskiej oraz wyboru zamieszkania, miejsca i pobytu. Dwójka. Każdy może swobodnie opuścić terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Trójka. Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie. Czwórka. Obywatela polskiego nie można wydalić z kraju ani zakazać mu powrotu do kraju.
Piątka. Osoba, której pochodzenie polskie zostało stwierdzone zgodnie z ustawą, może osiedlić się na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej na stałe. Jak to się ma do noszenia masek? Chuja się ma do noszenia masek. Artykuł 53. Jedynka. Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii. Dwójka. Wolność religii obejmuje wolność wyznania bądź przyjmowania religii według własnego wyboru oraz uzewnętrzniania indywidualnie lub z innymi, publicznie lub prywatnie swojej religii przez uprawianie kultu, modlitwę, uczestniczenie w obrzędach, praktykowanie i nauczanie. Wolność religii obejmuje także posiadanie świątyń i innych miejsc kultów zależnie od potrzeb ludzi wierzących oraz prawo do osób korzystania z pomocy religijnej tam, gdzie się znajdują. Trójka. Rodzice mają prawo do zapewnienia dzieciom wychowania i nauczania moralnego oraz religijnego zgodnie ze swoimi przekonaniami. Przepis artykułu 48 ustawy pierwszej stosuje się odpowiednio. Czwórka. Religia Kościoła lub innego związku wyznaniowego o uregulowanej sytuacji prawnej może być przedmiotem nauczania w szkole, przy czym nie może być naruszona wolność sumienia i religijnych osób. Piątka. Wolność uzewnętrznienia religii może być ograniczona jedynie w drodze ustawy i tylko wtedy, gdy jest to konieczne lub do ochrony bezpieczeństwa państwa, porządku publicznego, zdrowia, moralności lub wolności praw innych osób. Nikt nie może być zmuszany do uczestniczenia ani do nieuczestniczenia w praktykach religijnych. Siódemka. Nikt nie może być odpowiedzialny, zobowiązany przez organy władzy publicznej do ujawnienia swojego światopoglądu, przekonań religijnych lub wyznania. Czy innymi słowy, 53 pięknie ora fakt, że można zamknąć kościoły z powodu tego, że są przyczyny zdrowotne. Można, przy czym te kościoły w większości, moi drodzy, były zamknięte nie przez władzę. To nie władze zamykały kościoły, tylko biskupi. Biskupi, którzy według swoich rozporządzeń na danej diecezji zamykali je bądź otwierali. Tymczasem oczywiście szury żyją we własnym świecie, w którym to oczywiście robi to państwo, które, żeby było śmieszniej, ma na to podstawę prawną, które, żeby było śmieszniej, są podane właśnie przez szurów. Jedziemy dalej. Artykuł 58. Jedynka. Każdemu zapewnia się wolność zrzeszania się. Wolność zrzeszania się, co za matą to pisał. Dwójka. Zakazane są zrzeszenia, których cel lub działalność są sprzeczne z konstytucją lub ustawą. O odmowie rejestracji lub zakazie działania takiego zrzeszenia orzeka sąd. 3. Ustawa określa rodzaje zrzeszeń podlegających sądowej rejestracji, tryb tej rejestracji oraz formy nadzoru nad tymi zrzeszeniami.
Czyli innymi słowy, znów szury jadą po sobie, szury nie doczytały i szury nie wiedzą, że ustawa reguluje, jak, kiedy i gdzie mają się spotykać demonstracje. Artykuł 78. Każda ze stron ma prawo do zaskarżenia orzeczeń i decyzji wydanych w pierwszej instancji. Wyjątki od tej zasady oraz tryb zaskarżania określa ustawa. Jak się ma to do noszenia masek? Chuja się ma to do noszenia masek. Artykuł 83 to jest czysty diss szurów i nie wiem, kto to pisał, ale sam się pięknie zaorał, postując właśnie na tej karteluszce coś takiego. Artykuł 83. Każdy ma obowiązek przestrzegania prawa Rzeczpospolitej Polskiej. Jak się to ma do noszenia masek? Bardzo się ma to do noszenia masek, masz nosić maskę na mordzie. Kończmy już tą szopkę, bo to jest żenujące. Artykuł 92. Rozporządzenia są wydawane przez organy wskazane w Konstytucji na podstawie szczegółowego upoważnienia zawartego w ustawie i w celu jej wykonania. Upoważnienie w celu jej wykonania, zwróćcie uwagę, wrócę do tego potem. Upoważnienie powinno określać organ właściwy do wykonania rozporządzenia i zakres spraw przekazanych do uregulowania oraz wytyczne dotyczące treści aktu. Dwójka. Organ upoważniony do wydania rozporządzenia nie może przekraczać swoich kompetencji, o których mowa w ustawie pierwszej, innemu organowi. Jak się to ma do noszenia masek? Poczekajcie, zaraz do tego wrócimy. Kończymy artykułem 233 i to jest... Ustawa określająca ograniczeń zakres wolności i praw człowieka i obywatela w zakresie stanu wojennego i wyjątkowego nie może ograniczać wolności i praw określonych w artykule 30 godność człowieka, artykule 34 i 36 obywatelstwo, artykule 38 ochrona życia, artykule 39 i artykule... O, to ja już wiem, dlaczego oni wypisali te wszystkie artykuły. Po prostu wysrały, spodobało im się 233 im się spodobała i przy okazji wysrali wszystko, co poprzednio. Dwójka. Niedopuszczalne jest ograniczenie wolności i praw człowieka i obywatela wyłącznie z powodu rasy, płci, języka, wyznania lub jego braku, pochodzenia społecznego, urodzenia oraz majątku. Trójka. Ustawa określająca zakres ograniczeń wolności i praw człowieka i obywatela w stanie klęski żywiołowej może ograniczyć wolność i prawa ustalone w artykule 22 Artykule 41 to jest ta cała litania, co oni to dali. Wobec tego, moi drodzy, mamy właśnie tą litanię, którą ktoś chyba skopiował. Ja już wiem chyba, coś się stało. Ja już wiem chyba, co się stało. Znaleźli sobie fajną rzecz, która im się podoba, czyli artykuł 233. Stwierdzi, uuu, fajnie, fajnie, to skopiujemy i tutaj jest taka litania. To my po co będziemy czytać te poprzednie rzeczy, to wszystko jebniemy na tą karteluszkę i wtedy na tej karteluszce będzie dużo i będziemy wyglądać na poważnych i będzie zajebiście. Tylko jest jedna ważna rzecz tutaj, że w tym artykule jasno zwraca uwagę fakt, że tutaj jest wszystko powiedziane, tam obywatel, rasa, płeć, język, wyznanie lub jego brak, pochodzenie społeczne, majątek, urodzenie i tak dalej. Ale w tej jednej rzeczy nie jest określone, że nie ograniczają cię, jak jesteś chory. Albo jak jesteś potencjalnie chory. A tutaj właśnie o to się czepiają szurki, o to mają ból dupki, że ktoś im każe nosić maskę jako potencjalnie chorym bądź nie. Dopiero na sam koniec szambo się wylało i dopiero na sam koniec odkryłem, dlaczego właśnie taka litania się, bo coś tak zastanawiałem się, że chwila, przecież oni nie będą wertowali tego, to jest aż, ile, uwaga, aż 47 stron. 47 stron tekstu szur nigdy w życiu ci nie przeczyta. On woli sobie pooglądać jakieś filmiki Zięby, czy Marcinka, czy coś innego. Ale teraz, moi drodzy, uwaga, pamiętacie 92? No to wróciliśmy do niej właśnie, bo na tej karteczce jest napisane: przepisy rządu wprowadzane są na zasadzie rozporządzenia, są nielegalne. Według konstytucji ich źródłem może być tylko ustawa. Obowiązek noszenia masek łamie prawa i wolności konstytucyjne. Przy czym jakbyś czytał, szurze, artykuł konstytucji, na który się powołujesz, to wiedziałbyś, że w paragrafie pierwszym stoi jak byk: rozporządzenia są wydawane przez organy wskazane w Konstytucji na podstawie szczegółowego upoważnienia zawartego w ustawie i w celu jej wykonania. Tak, wróciliśmy do tego fragmentu, o którym wam mówiłem. Ten jeden artykuł rozpierdala chłopsko-prawniczyzm szurów i właściwie nie ma o czym dalej rozmawiać, ale kontynuujmy. Kabaret jest zbyt dobry, by teraz przestać. Dalej mamy taki margines i pod tym marginesem jest coś, co ma teoretycznie zmusić biednego sklepikarza, aby obsłużył takiego szura bez maski. Sobie teraz to przeczytamy. Pod karą grzywny sprzedawca nie może nie obsłużyć klienta bez maski. Artykuł 135 KW, artykuł 543 KC, artykuł 471 KC. Przeczytamy sobie to troszkę od dupy strony, ok? Bo puenta jest właśnie w 135.
Artykuł 471. Odpowiedzialność dłużnika za niewykonanie bądź nienależyte wykonanie zobowiązania. Odpowiedzialność ex contractu. Dłużnik zobowiązany jest do naprawienia szkody wynikłej z niewykonania lub nienależytego wykonania zobowiązania, chyba że niewykonanie lub nienależyte wykonanie jest następstwem okoliczności, za które dłużnik odpowiedzialności nie ponosi. Jaki dłużnik? No teoretycznie oni twierdzą, że sklepikarz jest dłużnikiem. Jakim cudem, jak jeszcze nie weszliście do sklepu i nie nawiązaliście transakcji? <laughs> Nieważne, umysł szura. Artykuł 543, uwaga, wystawienie rzeczy, oferta. Wystawienie rzeczy w miejscu sprzedaży na widok publiczny z oznaczeniem ceny uważa się za ofertę sprzedaży. Jak to się ma do gościa, który stoi przed sklepem i jeszcze nie widzi tych cen? Nijak. I teraz uwaga, moi drodzy, werble, bo 135 już wszystko rozwiązuje. Artykuł 135 Kodeksu Wykroczeń. Kto zajmując się sprzedażą towarów w przedsiębiorstwie handlu detalicznego lub w przedsiębiorstwie gastronomicznym ukrywa przed nabywcą towar przeznaczony do sprzedaży lub umyślnie bez uzasadnionej przyczyny odmawia sprzedaży tego towaru, podlega karze grzywny. Tylko, moi drodzy, jest najważniejsza końcówka. Bez uzasadnionej przyczyny. Jeśli pandemia, gdzie ludzie chorują masowo, to nie jest uzasadniona przyczyna, to już kurwa nie wiem co. Myślę, moi drodzy, że już więcej nie mam nic do dodania, więc podsumujmy sobie tą szopkę, ok? Chłopskorozumizm foliarzy i szurów działa praktycznie jak spacznia. Jakakolwiek nauka bądź zdobycz technologiczna, czy też myśl filozoficzna zostanie przewrócona do góry nogami i wypaczona. Podobnie dzieje się z prawem, ponieważ mamy tutaj zatostowane dosłownie przepisy, które świadczą za tym, żeby właśnie te maski nosić, że Polacy mają obowiązek chronienia innych przed wirusami, które sami rozsiewają. Tymczasem szury żyją w takim odrealnieniu od rzeczywistości, że oni nawet do tego nie doszli. Oni nie ogarniają, że sami noszą rzeczy, które wskazują na to, że maski mają nosić. Nie wiem, kto jest autorem tej karteczki, ale według mnie powinien ponieść odpowiedzialność za swoje czyny, ponieważ jeśli chodzi o treść, to odwalił hamówę, jeśli chodzi o wygląd, to odwalił według mnie coś, co podpada pod podszywanie się pod dokument urzędowy i ogólnie to szkoda strzępić ryja, ponieważ jakiś chłopek roztropek sobie coś tam ponapisywał, a szury się tym jarają, jakby to była super zarąbista rzecz, nawet nie weryfikując tego. I z tego właśnie powodu upraszam was o podawanie dalej tego materiału, ale przede wszystkim uświadamianie ludzi, którzy noszą takie rzeczy, szczególnie osób starszych, którzy myślą, że to rzeczywiście jest jakieś zezwolenie, że to nie jest żadne zezwolenie, To jest pierdolenie. To są bzdury totalne, które ktoś sobie naskrobał i które nic nie znaczą. Totalnie mam gdzieś, czy jakiś szur jeden z drugim dostanie mandat, dostanie 30 kafli do zapłacenia, to się zesra. Zupełnie mnie to nie obchodzi, ba, nawet się ucieszę. Ale najbardziej mnie boli, że może roznieść ktoś dalej chorobę właśnie przez debilizm takiego szura, który coś takiego dystrybuuje. Mało tego, jeszcze te szury określają, że ludzie, którzy nie mają takich karteluszek, to nie są prawdziwymi Polakami. Wobec tego inba się rozkręca, ale o tym zrobię następny materiał. Na razie wam dziękuję, ale błagam was, walczcie z szurią, walczcie z debilizmem, walczcie z chłopskorozumizmem. Takie rzeczy nie pójdą same. One właśnie się rozwijają przez ignorancję. Ignorancję, która staje się cichą akceptacją. Zobaczcie, do czego cicha akceptacja doprowadziła. Do tego, że szury już się organizują, szury już wychodzą na ulicę i szury odpierdzielają szajs. Szajs, który stanowi zagrożenie zdrowia i życia zwyczajnego obywatela. Czy służby wreszcie zareagują? Nie wiem. Wiem, że na pewno ja będę reagował i będę to dla was komentował. Dziękuję wam, zapraszam was do komentarzy, ponieważ one jak zwykle są wasze. Podawajcie linka dalej. Do zobaczenia.